Wielkie święto Zawichostu już za nami. Miasto już od dziesięciu lat ma swoją patronkę, na którą została wybrana błogosławiona Salomea. Dwudniowe obchody w Zawichoście w piątek rozpoczęła msza święta i nowenna do błogosławionej Salomei w kościele pod wezwaniem Jana Chrzciciela w Zawichoście, po której wszyscy zgromadzeni udali się do zabytkowej strażnicy Ochotniczej Straży Pożarnej, gdzie odbywała się dalsza część uroczystości, w której licznie wzięli udział mieszkańcy Zawichostu. Burmistrz Katarzyna Kądziołka przyznała, że błogosławiona Salomea to wyjątkowa patronka Zawichostu, a obchodzony jubileusz jest ważny dla wszystkich, którzy pojawili się w trakcie dwudniowych uroczystości.
Dziesięć lat temu, w dwa tysiące dwunastym roku, patronką Zawichostu została ustanowiona błogosławiona Salomea. Postać wybitna, nie tylko błogosławiona, nie tylko zakonnica pełna cnót, ale dla mnie jest to wyjątkowa kobieta o wyjątkowo silnej osobowości, która sprawdziła się w zarządzaniu właściwie prawie całym Półwyspem Bałkańskim jako żona Kolomana. Natomiast po jego śmierci przywdziała habit i w Zawichoście ufundowała wraz ze swoim bratem Bolesławem Wstydliwym wspaniały klasztor zwany Konwentem Dwunastu Baszt, ponieważ oprócz kościoła i klasztoru znajdował się tam szpital dla ubogich, a cała budowla była otoczona wysokim murem z dwunastoma basztami. Błogosławiona Salomea na pewno głęboki ślad pozostawiła w życiu Zawichostu, głównie w życiu gospodarczym. Była światłą, wykształconą kobietą, która była takim motorem różnych ciekawych pomysłów, które przenosiła tutaj na praktyczne działania, a to się przyczyniało do, do rozwoju miasta i do zwiększania jego znaczenia.
Ksiądz Piotr Szpyt, proboszcz parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Zawichoście, przypomniał, że drogę do tego, aby błogosławiona Salomea została patronką Zawichostu, rozpoczęli jego poprzednicy.
No to moi poprzednicy na taki pomysł wpadli, żeby ją obrać, bo tutaj zaczynała swoje życie zakonne jako pierwsza polska klaryska osiem wieków temu. I właśnie dziesięć lat temu taki pomysł się zrodził w Radzie Parafialnej w Zawichoście z proboszczem ówczesnym Markiem Rusakiem, którzy wystąpili z kolei z tą inicjatywą do ówczesnych władz samorządowych Zawichostu, do pana burmistrza Tomasza Siwka i Rady Miasta. Właśnie z okazji osiemsetnej rocznicy jej urodzin to była taka inicjatywa. Wcześniej, jeszcze rok przed tym ogłoszeniem jej patronką Zawichostu, był rok błogosławionej Salomei w diecezji dwa tysiące jedenasty dwunasty decyzją biskupa Krzysztofa Nitkiewicza.
I właśnie on później na prośbę burmistrza i Rady Miasta Zawichost wystąpił do Rzymu, do Stolicy Apostolskiej o stosowny dekret, pozwolenie na to, żeby była czczona właśnie tutaj jako patronka miasta Zawichost.
Wśród przybyłych gości znalazła się poseł Agata Wojtyszek, która również przyznała, że to ważne wydarzenie dla całej społeczności.
To bardzo ważne jest, kiedy miasto ma y, takiego patrona, który, do którego może y, zarówno dziękować, do którego może dziękować za te wszystkie sprawy, które się dzieją, ale też prosić o błogosławieństwo dla siebie, dla swoich rodzin i dla wszystkich sołectw, które tworzą gminę Zawichost. To wyjątkowa też postać historycznie. Towarzyszą tym obchodom różne wykłady historyczne. To też pokazuje, jak wielkim miastem był Zawichost. Tak naprawdę był taki czas w historii, kiedy to Zawichost był zdecydowanie większym miastem od Sandomierza i myślę, że warto te czasy też przypominać i dążyć do tego, aby ten, to miasteczko właśnie piękniało, aby, aby do kolejnych lat świetności dorastało.
Podczas piątkowego spotkania można było wysłuchać niezwykle ciekawego wykładu doktora Adama Wójcika, który przybliżył postać błogosławionej Salomei. Jak przyznał podczas swojego wykładu doktor Wójcik, Zawichost może poszczycić się tak naprawdę dwoma wyjątkowymi kobietami, które zasługują na przypomnienie. Oprócz Salomei wspomniał również jej matkę, Grzymisławę.
To są postaci wyjątkowe, dlatego że z jednej strony mamy błogosławioną Kościoła katolickiego, księżniczkę polską, Piastówną, związaną bardzo blisko przecież z naszymi władcami, a z drugiej strony jej matkę, księżnę Grzymisławę, która pochodziła z Rusi Kijowskiej i wniosła bardzo wiele dobrego tutaj do władztwa piastowskiego, zwłaszcza w ziemi sandomierskiej, gdzie była księżną sandomierską, krakowską, ale i księżną Polski, jak się tytułowała. No i zwróciłem też uwagę na to, że te kobiety, które były takie wyjątkowe, wyjątkowe były nie dlatego, że uznano je księżną czy błogosławioną, ale dlatego, że z jednej strony były osobami, które zrobiły wiele dobrego dla ludzi, dla mieszkańców ówczesnych, ale i dla gospodarki polskiej, rozwoju miast, infrastruktury drogowej, szeregu rzeczy, które stanowią o przyszłości i o rozwoju naszego kraju.
Dziś to postaci trochę zapomniane, niesłusznie. Więc myślę, że taka okazja jak te uroczystości to jest świetny moment, żeby przypomnieć takie właśnie postaci z odległości czasu już zapomniane, a przecież księżna Grzymisława jest tutaj pochowana, tutaj została na wieki w kościele w Zawichoście. No a z kolei jej córka Salomea została uznana za błogosławioną, za patronkę tego miasta, więc jest to okazja wyjątkowa, żeby je przypomnieć.
Pierwszy dzień jubileuszowych obchodów zakończyło rozstrzygnięcie konkursu plastycznego pod tytułem Błogosławiona Salomea, patronka miasta Zawichost, który wśród dzieci i młodzieży cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem. Drugi dzień natomiast rozpoczął się od pokazu tańca dworskiego w wykonaniu chorągwi Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej, po którym wszyscy w uroczystym przemarszu udali się do kościoła pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, gdzie odbyła się msza święta pod przewodnictwem biskupa sandomierskiego Krzysztofa Nitkiewicza, który w swojej homilii podkreślił religijne i historyczne znaczenie patronki miasta.
Błogosławiona Salomea, która, nawiązując do słów przeczytanej przed chwilą Ewangelii, skupiała w sobie życie kontemplacyjne, czyli jak gdyby zatopienie się w Bogu, obcowanie z Bogiem, a jednocześnie była bardzo pragmatyczna, była kobietą czynu, została wychowana do rządzenia. O tym też musimy pamiętać. Jednak rządząc nie rezygnowała ze spraw duchowych i modląc się nie odrywała się od ziemi, ale zawsze myślała o swoich poddanych. Była bardzo konkretna, żadnej abstrakcji.
Dwa dni obchodów dziesiątej rocznicy, od kiedy błogosławiona Salomea została patronką Zawichostu, zakończył koncert muzyki dawnej w wykonaniu muzyków Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej. Salomea była piastowską księżniczką, córką księcia krakowsko-sandomierskiego Leszka Białego i księżnej Grzymisławy oraz siostrą księdza Bolesława Piątego Wstydliwego. Już w dziewczęcym wieku została zaręczona z księciem węgierskim, którego poślubiła mając trzynaście lat. Małżonkowie złożyli śluby dozgonnej czystości. Po śmierci męża, który zginął w bitwie z Tatarami w tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym roku, Salomea wróciła do Polski. Sprowadziła z Pragi czeskiej siostry Klaryski i w Sandomierzu utworzyła pierwszą wspólnotę polskich klarysek. Razem ze swoim bratem Bolesławem Wstydliwym ufundowała klasztor klarysek w Zawichoście. W roku tysiąc dwieście czterdziestym piątym jako trzydziestotrzyletnia wdowa wstąpiła w Zawichoście do zakonu klarysek. Z powodu zagrożenia najazdami tatarskimi klasztor ten w roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym siódmym przeniesiono do Skały Grodziska koło Ojcowa. Salomea zmarła siedemnastego listopada tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego roku. Papież Klemens dziesiąty beatyfikował ją w roku tysiąc sześćset siedemdziesiątym trzecim. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.